I z TikToka na YouTube, moi drodzy, czyli nigdy nie jest tak, jakby nie mogło być piękniej. I Marcin Borowicz znajduje się w tej sytuacji krytycznej, destruktywnej sytuacji, można powiedzieć, takiej dla niego również mobilizacji. Do czego? Do znowu wejścia na te tory patriotyzmu, walki o ojczyznę, tajnych zgrupowań, bo tutaj inaczej się nie dało. No, ta walka zbrojna zawsze jest narażona na ryzyko, no, również i utraty życia, ale spotykanie się dla celów krzewienia kultury polskiej, historii polskiej, literatury polskiej, wymieniania się wierszami, wymieniania się literaturą, to co robią nasi bohaterowie, żeby walczyć z tą rusyfikacją, wiedząc, że nigdy nie jest tak, jakby nie mogło być lepiej, nigdy, nigdy nie jest tak, jakby nie mogli dać siebie więcej, czyli być lepiej to dać siebie więcej, tak? Być lepszym to dać siebie więcej. To napiszmy sobie ten argument. I dalej mamy święty Piotr i Paweł w Quo Vadis. Oni też dają się więcej, dają siebie, można powiedzieć, maks, dają siebie maksimum możliwości, optymalnie wychodząc naprzeciw tej misji, którą mają, krzewienia chrześcijaństwa, wiedzą, że ciągle za mało, wiedzą, że ciągle czują w sobie, że mogliby ofiarować siebie jeszcze więcej na poziomie ciała, umysłu i ducha. W myśl tego przykazania będziesz miłował Pana Boga swego całym umysłem swoim, całym sercem swoim, całym duszem, czyli maksymalizacja tego postępowania dla realizacji tego sukcesu, jakim jest krzewienie chrześcijaństwa, dla Piotra Pawła była priorytetowa. Prometeusz też jest zawiedziony, że nie dał z siebie więcej, że nie przekonał Nerona na temat podpalenia Rzymu, że ta matryca nowego Rzymu została ostatecznie, projekt został przechylony na szale zwycięstwa dla Nerona. W końcu Rzym spłonął w ogniu. Prometeusz obwinia się, że to było za mało, za mało tej inteligencji, żeby przeciągnąć Nerona na tą właściwą stronę. Dalej na poziomie egzaminu maturalnego, co nie znaczy, że maturzyści nie mogą stosować wcześniejszych przykładów. Jasne, że E8K obowiązuje do matury również. Konrad również chce więcej, tak? Chce dać więcej, chce poświęcić się narodowi, ale potrzebuje energii tej boskiej, tej czystej, tej, która otworzy mu jaźni zrozumienia narodu polskiego, ale jego potrzeb bycia, stania na straży również i tych uczuć patriotycznych, ale też stręw siły do tego, żeby on podążał w kierunku realizacji tego celu. Wernyhora też chce wybudzić, tak, złapać, jak to się mówi, za te bety, <laughs> wybudzić ten naród polski śpiący, żeby on więcej dał siebie, tej mocy i siły na etapie walki o niepodległość. I Józio Kowalski, on również demaskując, tak, bohaterów Ferdydurki, tak, widzi sam, że oni zatracili się w swoim fałszu i obłudzie, że mogą dać siebie więcej, rozwijając się w stronę osób konstruktywnych, w stronę osób może przedsiębiorczych bardziej, czy w stronę osób bardziej odważnych i prawdomównych, nie tylko zatrzymujących się na słowa, ale idących w kierunku czynów. Więcej, moi drodzy, na polkursie.edu.pl, tam macie gotowe audiobooki w wersji godzinnej, półtorej godziny z omówieniem, z dokładnym omówieniem lektur, podaniem właściwych do rozprawek i większości omówionych zagadnień do arkuszy egzaminacyjnych. Zapraszam, do usłyszenia.